Spotkanie z Podbeskidziem wygrane przez Pogoń jeden do zera. Niespodzianka czy dobry prognostyk przed rundą wiosenną?
Ja mam inne zadanie, ja patrzę na zawodników i patrzę na to, co gramy i w tym meczu były dobre momenty i, i momenty słabe. Na pewno podróż nam przeszkodziła, bo piętnaście minut rzeczywiście tak jakbyśmy jeszcze nie wysiedli z autokaru, ale końcówka pierwszej połowy po dwudziestu minutach zagraliśmy dobrze, myślę, że konsekwentnie. No i mamy tutaj już obraz całej drużyny i również testowanych zawodników, także na pewno tak. No wynik cieszy, bo zespół się na pewno zmotywuje bardziej, przed nami ciężki obóz. Musimy ciężko pracować, ale wyglądaliśmy dzisiaj nieźle pod względem fizycznym.
Czy to już koniec selekcji? Zdaniem trenera na obóz zabieramy ten zespół, który tutaj mogliśmy oglądać, czy będziemy jeszcze szukali kogoś, aby uzupełnić zespół?
No trzeba teraz użytek zrobić z komputera i to wszystko podsumować i zabrać tylu zawodników rzeczywiście, żeby nie było tłoku na treningach i pewne rzeczy już na pewno zostaną ustalone. Oczywiście środkowy obrońca jak najbardziej lewonożny by się przydał. Na tle zespołu z Ekstraklasy nasi testowani zawodnicy nie zachwycili. To na pewno zastanawiam się, no bo jeden zagrał poprawnie, drugi słabo. Natomiast no, cały czas toczy się sprawa środkowego obrońcy i myślę, że już tak bardziej wiosłujemy do brzegu i do końca.